Hej, hej, dzień dobry. Dzisiaj będę się bawić w ognistych barwach. <laughs> Miałam wczoraj przyjemność <laughs> zrobić, właśnie pracować w takich barwach ognistych. Dla mnie to takie nazywam. Zrobić taki dyptyk mały, to są 20 na 50 i jeszcze dwa takie obrazki, które na początku miały być dyptykiem, być może, albo nie. I tak wyszło, że nie są. <laughs> Jeszcze schną, jak widać. Jeszcze schną, bo to dopiero tam z 12 godzin pewnie minęło, albo troszkę więcej, pewnie więcej, ale jeszcze schną. I w tych barwach dzisiaj jeszcze zrobię sobie, mam ochotę zrobić jakiś mniejszy obrazek i w trochę innej technice. To są te dyptyki, te cztery obrazki to był Dutch Pour, czyli zabawy z powietrzem, z suszarką i z rurką. Ja dmucham przez taką rurkę, po prostu zwykłą plastikową, tą zieloną, co tam leży. I tak sobie, i taka to była technika. Dzisiaj będę chciała zrobić coś innego. Tutaj mam jeszcze te kolory. Chcę po prostu je zużyć, tak naprawdę. I po prostu lubię w nich się pobawić. Jak czasem mam, jak mi fajnie się kolory połączą, to lubię zrobić więcej w tych samych. I mam obraz, który mi się nie podoba, choć ładnie się tutaj, ładnie, nie powiem, że ładnie tutaj, nie powiem, że nie, że no coś mi się w nim podoba, ale ogólnie on mi się nie podoba, to jest 25 na 30. Ja nie jestem szybka do wyrzucania obrazów, które mi się nie podobają. Na początku mi się podobał, podobało mi się bardzo, jak to się ładnie tutaj rozjechało, jak on był taki dość wodnisty. I to mi się w nim spodobało, te ścieżki, <laughs> takie, które tutaj pięknie się zrobiły, ale on sam po prostu w tym momencie, no nie wiem, jakoś tak czuję, że mi się nie podoba. Nie, tak jak mówię, nie jestem bardzo szybka do kasowania obrazów, które mi się nie podobają, ale ten po prostu zdecyduję się skasować i zrobię dzisiaj też te ogniste barwy pół na pół. Najpierw pomaluję sobie zwykłymi farbami troszeczkę tło, połowę na biało, zrobię to tak po skosie i połowę na czarno. Po prostu pomaluję pędzlem i później na to będę wylewać, tak żeby przypadkiem coś tam spod spodu nie wyszło, zwłaszcza na tym białym. I w taki sposób będę działać. Po obrazie mam pomalowane i mogę wylewać czarny i biały najpierw jako tło. Farby są mieszane tylko z wodą. Mam podejrzenie, że w czerwonym mogło być trochę silikonu, bo miałam go z jakichś poprzednich wylewań i nie pamiętam. <laughs> Tak czasem jest. Ale poza tym jest to mieszanka farb z wodą. Woda jako medium, przypominam, ja używam wody takiej filtrowanej, po prostu z kranu, ale filtrowanej.
Jak to miło pracować z farbami, które są dzień wcześniej zmieszane i nie ma aż tylu pęcherzyków. I tak, i jadę z farbami. Nie jestem do końca pewna, co chcę zrobić.
Już bez komentarza śmiać mi się chce, co mi tu wyszło. <laughs> Umieszczę to chyba w pouringowych porażkach. Znaczy, w rzeczach, które nie idą zgodnie z planem. <clears throat> Tak. Obraz jest już wyschnięty. Widać, że był silikon. W ogóle widać tu kilka świetnych błędów, które są fajnym przykładem, żeby je omówić. Widać, że pod światło takie kropeczki to był silikon. Ja podejrzewałam, że był w czerwonym, prawdopodobnie dobrze podejrzewam, bo czerwony był wcześniej zmieszany. Przed werniksowaniem, jeśli by ten obraz był, chcecie go werniksować, taki obraz, to najpierw trzeba wyczyścić ten silikon. Trzeba, nie trzeba, bo jeśli zawerniksujecie na przykład tym werniksem płynnym, którego ja ostatnio używam, na silikon, nie czyszcząc go, to takie plamki, takie nieregularności, nierówności się pojawią na tym werniksie. To może być też ciekawy efekt, ponieważ jeśli obraz jest właśnie taki, na przykład ma dużo tych komórek, to wasz werniks też będzie miał jakby komórki. To nie znaczy, że on jest nieprzykryty, tylko jakby zobaczycie, że też jakby na tych miejscach, gdzie jest silikon, ten werniks będzie, ale będzie cieńsza warstwa i to jest tak w moim odczuciu, przynajmniej z tego, co ja zaobserwowałam u siebie, jak czasem zapomniałam wyczyścić tego werniksu, Tego silikonu z obrazu, to właśnie takie nieregularności się pojawiają, które pod światło właśnie nie jest to taka równa tafla, tylko właśnie takie też jakby nierówności i to ciekawie wygląda, więc tu jest też pytanie, jak my to chcemy zrobić. Inne pytanie jest o trwałość. Przyznam, że tutaj nie jestem pewna, bo teraz jak ja tworzę obrazy, to zależy mi na tym, żeby one były trwałe, nie przez 5-10 lat, <laughs> ale przez 100, wiadomo, no. Wiadomo, różnie, różnie to bywa, znaczy tak po prostu chciałabym, żeby one były dobrej jakości, jak najdłużej trwały, żeby po pierwsze też nie wyblakły za kilka lat, ale też żeby ten werniks gdzieś nie odpadł, czy tam jakaś farba nie odpadła, nie skruszyła się, czy żeby nie zaczęły pękać, więc pod tym względem tutaj dlatego też czekam pomiędzy pomalowaniem obrazu, namalowaniem, wyschnięciem jego, a położeniem werniksu te parę tygodni i tak dalej, też w zależności znowu od grubości farby. I jest tego tak troszkę, takich różnych rzeczy, których też sama się ciągle uczę. No i z tym silikonem tutaj może być no ciekawe, jakie efekty, czy to jakby za kilka, kilkanaście lat, jak to by wyglądało. Tego niestety nie wiem, może Wy wiecie, to podzielcie się. No ja na tym etapie, jak to nagrywam, to tego nie wiem, więc to jest taka pierwsza rzecz, którą zauważyłam. Tutaj druga rzecz to pękająca farba. Piękny efekt crackingu. <laughs> Coś takiego czasem jest pożądane, kiedy ja na przykład mam taką pastę strukturalną, którą też testowałam, która fajnie wygląda, taką pękającą. Może wrzucę tutaj, a zaraz Wam pokażę, bo mam tu ten obraz. To jest obraz nie robiony w technice pouringu, natomiast tak właśnie tak delikatnie ta pasta strukturalna, pięknie tutaj, ja go tak specjalnie zrobiłam, to jest taki owalny obraz, taki jakby smocze jajo, mi to się tak kojarzy. Właśnie tutaj jest sporo tej pasty strukturalnej i takiej pękającej farby, <laughs> znaczy nie pękającej farby, przepraszam, to jest pasta, to jest specjalna pasta strukturalna, najpierw jest jedna warstwa, a na to się nakłada drugą i ona tak właśnie pęka. I w różny sposób tutaj są takie delikatne pęknięcia, takie właśnie jak na takim smoczym jaju, mi się to tak kojarzy. Natomiast można też uzyskać grubsze pęknięcia, różne. To zależy, jak się tą pastę nałoży, jak się nałoży grubość, jak grubo się ją nałoży i tak dalej. Więc taki tutaj efekt troszkę podobny, takiego pękającej farby. To wynika ze złego nałożenia farby i jej schnięcia nierównomiernego. Ja, jak pamiętacie, pomalowałam najpierw tutaj białym, a tutaj czarnym i widzę, że, znaczy po pierwsze już też tam dam taką wskazówkę, podpis taki, że jak przygotowujemy te podobrazia do ponownego zamalowania, warto odczekać trochę, czyli zamalować to, ok, na przykład czarnym, białym, tak jak chciałam, ale odczekać, żeby ta farba dobrze wyschła, ponieważ jeśli farby mamy różnej Różnej konsystencji, na przykład pod spodem będzie farba, która schnie dłużej, a na górze jest farba, która schnie szybciej, to ta spod spodu, ta woda i tak będzie musiała się wydobyć z niej, więc jeśli ta spod spodu jest gęstsza, a ta na górze już tafla zaschła szybciej, to ta spod spodu nam sprawi, że to na górze pęknie, bo ta woda musi się skądś wydobyć. To prawdopodobnie tu się stało. To jest to, jak ja to rozumiem. I tu widzicie, że złapało razem tą czarną farbę, którą malowałam podkład, <laughs> ponieważ widać przebicia tego czerwonego, czyli tego mojego oryginalnego obrazu stąd. Także tak to pięknie popękało. Tutaj warstwa w ogóle tych farb była bardzo duża, gruba, tych, które tutaj nałożyłam. I no i tak właśnie, i tak to się zrąbało wszystko. I oczywiście ten obraz jest do wyrzucenia, że tak powiem, czy do ćwiczeń i to jest fajne doświadczenie, bo no, to jest taka porażka, ale ja mówię, nie ma porażek, to jest kolejne doświadczenie i coś, co ja będę wiedziała na przyszłość, jak to jeszcze lepiej zrobić i mimo, że człowiek czasem już to robił, to niektóre błędy <laughs> popełniamy znów, albo się po prostu nie spodziewamy efektu. Być może, wiecie, też niekoniecznie... Czasem się nie spodziewamy, że ta farba pęknie, czasem tak źle troszkę wymieszamy te farby albo użyjemy farb o różnych gęstościach i rzeczywiście tak nam wyjdzie i za grubo położymy to wszystko. Nie, też fajnie jest zadbać, żeby ta farba zeszła z tego podobrazia troszkę, żeby ta warstwa nie była taka gruba, tak mi się wydaje, wtedy unikamy takich efektów. No i ogólnie zwykle jak się te obrazy, takie moje doświadczenie jest, jak się te obrazy maluje, drugi, znaczy na przykład maluję drugi obraz na pierwszym, to jest jakby, tutaj trzeba jeszcze troszkę bardziej zadbać o takie detale, bo jest ta tendencja do takiego jakiegoś, no, większą mam tutaj, większą prawdopodobieństwo, większe doświadczenie właśnie jest w pękaniu farb, jak maluję drugi raz. Być może ta farba pod spodem jeszcze też schła i wiecie, to po prostu jest, to już minęło parę tygodni, ale to różnie bywa. Także taka schnąca farba. No i co? I widzicie, że to w ogóle nic nie poszło zgodnie z planem, więc obraz jest jaki jest. No on się tutaj nie nadaje przez te pęknięcia. Natomiast można takie pęknięcia spróbować uzyskać specjalnie i to by był ciekawy efekt, tylko fajnie by było dać jakąś warstwę pod spód, na przykład jakiegoś fajnego koloru, który później chcemy, żeby się przebił, najlepiej, żeby był kontrastujący i wtedy to by był fajny efekt, że można też w ten sposób eksperymentować. Słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę, dajcie znać, co myślicie. No i co? I na luzie, bo to są wszystko nasze doświadczenia i te eksperymenty. Ja też tym chcę się dzielić, że nie wszystko zawsze wychodzi wcale i jest okej mieć takich różnych fajnych doświadczeń, gdzie coś jest nie tak, bo wtedy sami się uczymy na własnych doświadczeniach, możemy sprawdzić, dlaczego to się stało, trochę poczytać i później już jakby unikać tych błędów. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.